Mangi, które bym chciała, by wyszły w Polsce. Dzisiaj jest Dzień Dziecka, więc czemu by sobie nie pożyczyć takich fajnych rzeczy? A co? No to zaczynamy te zestawienie. Naprawdę pragnę, aby ktoś wydał to. Ja akurat mam w wersji omnibusowej w wydaniu angielskim. Jest to wydane średnio, bo niestety boję się to szerzej otworzyć, bo tutaj grzbiet mi się może złamać. Natomiast to historia fenomenalna. Ja wiem, starość może, bo dwa tysiące dziesiąty czy dwunasty rok. Natomiast to jest najlepsza, moim zdaniem, historia o podróżach i zmianach w czasie, więc ja przypuszczam, że też mam tutaj fanów tej serii. Następnie dgrayman. Już u nas wydawnictwa pokazały, że biorą się za rzeczy teoretycznie niewydawalne, bo są e, przerwane. Wiemy to na przykładzie właśnie Hunter x Hunter, czy też Nany, więc no może jednak, no weźcie. Proszę was, proszę was. Przy okazji dajcie znać, jaką mangę wy chętnie byście w języku polskim zobaczyli. Następnie niech ktoś się zlituje, Undead Unluck. To jest z serii głupie, ale fajne i podoba mi się to. Chcę to po polsku. Teraz najlepsze z mocarzy i takie u mnie top of the top, czyli Hajime no Ippo. Ja wam mówiłam nieraz, że uwielbiam tą serię. Ja wiem, będzie trudno, bo ponad sto czterdzieści tomy do wydania. No ale no weźcie, no wydawnictwa nasze kochane. Hmm? Warto, bo na pewno będzie pełno osób, które będzie chciało za to wydać wszystkie pieniądze, w tym ja. Moja druga sportówkowa, ogromna miłość. Tych chłopaków nie da się nie kochać. Malina, jeszcze raz dziękuję. No i chodzi oczywiście o Slam Dunka. Tak. Więc e, dajcie mi znać, jakie wy mangi chętnie byście zobaczyli w polskim wydaniu i miłego dnia wam życzę i wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka. Cześć!